Cześć. Mm, nie wiem, czy was to zaskoczyło, czy... Nie wiem. Yy, chcę wam tylko robić taką miniserię jakby yy, Błędy światów w Minecraft. Yy, no, Błędy światów w Minecraft. I powiem wam, czego nie wrzucać z Minecraftu na YouTube, a co jest, co jest może ciekawe i co warto wrzucić. Yy, pierwsze. Yy, złe jest, że na przykład to nie jest żadna podjara, że, Mine, yy, że wrzucicie z Minecraftu, yy, tylko że macie ścianę z Monster Spawneru. Yy, weźmy na sobie na przykład kill off teraz i wejdźmy tam. <clears throat> Jest to żadna podjara, że co zombie, no jak znajdziecie creepera, bo creeper yy, najtrudniej znaleźć creepera. O, świetlimy sobie, ja gram na Peaceful, na, czyli na ciota budowanie. Mamy już sześć prochu, redstone, wow. Dobra. Mm, tak, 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 tak. Jakby nie patrzeć, to trochę tych rzeczy jest. Oj, przepraszam, muszę zrobić cięcie. E, dobrze jestem, jeżeli mówię ciszej, no to przepraszam. A tak, no to nagrywamy dalej. Dobrze, oj, co ja robiłem? Oj, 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 noc się robi. No to zróbmy sobie łóżko. Gdzie jest łóżko? Tutaj. To nie będą takie jak odcinki długie jak, e, tak jak pamiętniki z Minecraft. Oj, muszę zrobić cięcie. Okej, a więc tak. Monster spawnerów nie warto jest wrzucać. Nie warto jest wrzucać, no to co? Yy, powiedzieć, że monster spawner... Oj, przepraszam. A dobra, nie trzeba już. Yy, Monster Spawner, więc to żadne odkrycie Monster Spawner, no chyba że ci, co nie widzieli, chcą dostać yy, same minusy, no to zapraszam. Okej. To ja zrobię cięcie i poszukam jakichś rzeczy, co warto lub nie warto. O, na przykład jak w którymś z odcinków z pamiętniki z Minecraft, ten odcinek ukaże się niedługo, yy, już piąty. Yy, tak jak mówiłem. Yy, w jednym z odcinków Pamiętniki z Minecraft y, ukazał się latający piasek. Tak, latającego piasku nie wiem, chyba Minecraft Polska umie tylko zrobić. Znaczy, pokazał, jak to zrobić, ale ja to zapomniałem.
Ale mi się to udało. Tak. Jeżeli są hałasy, to przepraszam. Albo jeżeli mówię za cicho, to też przepraszam. Dobrze. Jeżeli mówię za cicho, to zróbcie sobie głośniej. trzy minuty nagrywania. I jeżeli znajdę taki latający piasek, bo to jest trochę tego piasku, ale będę szukał następnych rzeczy. O, płaskie tereny. O, dziura. Bo w jednym z moich filmów już jest dostępny na YouTubie, że w takich dziurach mogą być jaskinie. O, i właśnie w takiej dziurze jest jaskinia. <laughs> I też nie ma się co chwalić, że wejdziecie do jaskini i już monster spawner, a tam, że ja... O, jednorożec. Tam, że ja pokazałem ten monster spawner, no to okej. Bo to był filmik prezentujący, jak łatwo znaleźć jaskinię i to był przykład, że ja znalazłem monster spawner, tak? Więc nie oskarżajcie mnie o to. O, tutaj może być kolejna jaskinia. Piasek. Hmm. Trochę tego tutaj jest szukania. No to więc widzimy się za chwilę. Zrobię cięcie. Tam jest chyba koszmar. Koń. Tak. Widzimy się za chwilę, jak ja znajdę coś ciekawego. A więc widzimy się za chwilę. Wilczek. Yy, dobrze. Jak widać, tam jest yy, drzewko. Wysepka, tam biedne same drzewko rośnie. To co ja tam yy, wezmę, podpłynę. Czekajcie, gdzie jest łódka? Tutaj łódź. Dobra, płyniemy. No, płyń! Zastanawiam się nad zrobieniem serii Let's Play. Yy, jak się nazywa? Mount and Blade. Nie wiem, czy znacie tą grę, czy nie znacie. Pewnie każdy ją zna. Może jednak nie. Tak, mała wysepka, a tutaj drzewko sobie rośnie. Weźmy sobie sadzonkę na pamiątkę. Jednakże każdy odcinek będzie miał... <laughs> Każdy odcinek będzie miał... Mm, szukamy sadzonki. Każdy odcinek będzie miał nowy świat, bo co tam będziemy, jeden świat zwiedzimy na raz i koniec. Yy, może rozwalimy kawałek tego. Mi tylko zależy, żeby sadzonkę z tego dostać. No, sadzonki. Jest, mam sadzonkę, dobra. To szukamy następnej rzeczy. A, tego też nie należy filmować, bo ja to filmuję. <clears throat> Przepraszam. O, albo tam jakoś to dziwnie rośnie, albo świat się nie zregenerował. I tam popłyniemy.
Takich rzeczy też nie należy filmować, bo też to żadne odkrycie. Jeżeli znajdziecie już jakąś taką malutką wysepkę otoczoną małym i tutaj jedno drzewko wokół piasku rośnie, to sporo. Okej, robię cięcie, bo chcę tam dopłynąć. Tak, jesteśmy. Yy, lawa na pustyni, pewnie tu była woda. O, mamy tam wodę na pustyni. I tak. Nie znalazłem tego, ale powiem wam, co może być ciekawe. Jeżeli znajdziecie śnieg na pustyni, to to może być ciekawe, ale niezbyt, znaczy, no, śnieg na pustyni, bo to trochę dziwne, żeby śnieg padał na pustyni. Rób, róbcie sobie światy, może w następnych odcinkach to znajdziemy. A na razie to na razie nic. Tam dopłyniemy, sprawdzimy, czy to jest latający piasek. A więc widzimy się za chwilę. A, nie chcę. Tak, jesteśmy, to jest latający piasek, robi się wieczór, a my będziemy kończyć. Już powoli będziemy kończyć. To jest latający piasek. A my będziemy kończyć przy zachodzie słońca. A dobra, nie będziemy czekać, aż słońce zajdzie i coś tam się zespawnuje. Dobra, widzimy się w następnym odcinku, jeżeli w ogóle będzie. Może to będzie taki jakby specjal. Ale będę się starać o następne odcinki. Widzimy się w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie i klikajcie, wiecie, wiecie co na moim kanale. Na razie.